Moi drodzy, czy jesteście gotowi na więcej? Ale pozostając w tym klimacie, posłuchajcie, poruszymy jeden temat. Dzisiaj na górze z zespołami sobie rozmawialiśmy o bardzo specyficznych tematach. Przyszła Ania Ortodoks i mówi, a słuchajcie, ostatnio biorę takie i takie leki. A czy ty mówisz, że bierzesz taki i taki lek? Zobacz, co tu mam. Nagle się okazuje, słuchajcie, jak wielu z nas ma wiele zaburzeń w głowie, jak wielu z nas niezdiagnozowanych, jak wielu z nas tak naprawdę boi się otworzyć przed tym, czym walczy ze swojej, w swojej głowie. Słuchajcie, utwór Goliat specjalnie dla was, aby nikt z was nie czuł się sam. Zawsze o tym mówimy, będziemy powtarzać, depresja to jest naprawdę straszna ściera, z którą trzeba się, trzeba walczyć każdego dnia. Ona nie ucieka, ona się nie chowa, ona czyha. Ale my wszyscy razem, razem zwyciężymy.
Każdego mego dnia w bezsenności się zatapiam. Stałaś się mym cieniem, który do mnie przemawia. Bliskie osoby chciały mi doradzić, jak w codzienności swojej wstawać, walczyć. Jesteś mą psychiczną chorobą nabytą niedziedziczną. Jesteś większym od wszystkiego, co w życiu widziałem. Zawsze mnie nachodzisz, kiedy noc jest bardzo długa. Potęgi twoje nic nie zakłóca. Sumieniem obarczasz, po to, abym słuchał przekazów o decyzjach, upadkach, wzlotach. Jesteś chorobą nabytą niedziedziczną. Jesteś większym od wszystkiego, co w życiu widziałem.
Jednym sercem wszyscy razem!
Ode mnie, byle najdalej, jak najdalej, odejdź ode mnie. Byle najdalej, jak najdalej, odejdź ode mnie. Byle najdalej, jak najdalej.
Zrozumiałem. Już.